Dobry wieczór Państwu. Porozmawiamy sobie na początek z panią, która wyleczyła <clears throat> bóle głowy i zapalenie pęcherza. Na razie jest zajęty, zaraz zadzwonimy. <clears throat> Jeszcze raz.
Halo?
Dobry wieczór pani.
Dobry wieczór.
Co tam był zajęty, to pani myślała, że to pani ma zadzwonić, tak?
Nie, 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 to akurat do mnie dzwoniła tam kuzynka, ale już skończyła.
A, a dobra, dobra jest.
Nie, nie.
Coś chciałem, no to jedziemy, tak? Jak to, jak to było z tym B S M-em?
Mhm, tak.
Kiedy pani poznała metodę B S M? Kiedy pani kupiła książkę?
Mhm. Znaczy zaczęło to się od męża. Mąż mówi, że tam...
A, no.
Mąż mówi, że już jakieś no dwadzieścia parę lat temu słyszał od swojego wuja o takiej metodzie, ale tam no, przez lata o tym w ogóle zapomniał.
No.
Ale kiedyś właśnie mu się to przypomniało i postanowił kupić książkę.
Tak.
Kupił tą książkę, zaczął czytać. Ja akurat za to się jakoś tam nie brałam. No jakoś tak nie było to w kręgu mojego zainteresowania, ale kiedyś mnie bolała głowa i ja zwykle tak jak jest ciśnienie około tam dziewięćset siedemdziesiąt hektopaskali.
Od razu, od razu powiem, że nie będziemy mówić o pozycjach, jakie pani stosowała, bo akurat na głowę są dwie pozycje, ale tu jest masę ludzi, którzy nie kupują książek, chcą, żeby im pozycję tylko mówić, więc nie będziemy bez książki, jak pani widziała, to tam jest to niebezpieczne stosowanie metody, więc mówmy tylko o tym, <coughs> nie jakie pozycje, tylko na co pani stosowała.
O. Mhm. Mhm. Dobrze.
Dobra.
No więc mówię, no więc głowa, głowa mnie bolała i mąż mi właśnie powiedział, jak mam ułożyć ręce na głowie.
No i o dziwo, no ja mówię, zawsze od lat, jak mnie boli głowa, to nie ma takiej możliwości, żeby bez tabletki to przeszło.
Tak.
No ale on powiedział, żeby spróbować.
Aha.
No to położyłam się, dwadzieścia powiedzmy minut, e, trzymałam te ręce i po prostu aż oniemiałam sama z wrażenia, że to pomogło, no bo nigdy tak nie było, nigdy kompletnie.
Hmm. Tak.
Potem kolejny raz, za jakiś czas, e, to była sobota, bolał mnie pęcherz. No mnie sporadycznie boli, no ale czasem, czasem tam jakoś boli.
Tak.
No i nigdy też jeszcze się nie obyło, żeby, żeby nie brać tabletek i żeby to przeszło tak samo z siebie. No zawsze trzeba było coś zadziałać.
Tak.
No ale on znów powiedział mi, jak mam trzymać te ręce i żeby spróbować. No i to, to już w ogóle mnie jakby całkowicie zbiło z tropu. Mówię, że jest aż niemożliwe, że to pomogło. No to y, bolało mnie prawie no cały dzień, już miałam jechać właśnie do apteki po, po tabletki, a on mówi, no spróbuj.
Aha.
No i ja zrobiłam i do tej pory, no to to już było gdzieś tam z półtora miesiąca temu i, i no nic, kompletnie nic, od razu przeszło. Po prostu to jest aż niemożliwe. Mówię tak jak to widzę, bo, bo no miałam chory pęcherz nieraz i nigdy samo z siebie nie przeszło nigdy.
Aha.
A tu proszę, po prostu przeszło i koniec.
A te bóle głowy też, też nie wróciły, bóle głowy?
Parę minut. Nie, nie, nie.
A bóle głowy pani miała y, też y, od czasu do czasu? Czy to był pierwszy przypadek?
Nie, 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 to miałam często, jeżeli e, ciśnienie powietrza było tam między dziewięćset siedemdziesiąt a dziewięćset osiemdziesiąt, o, to zawsze mam wtedy ból głowy.
O.
Nie wiem dlaczego, ale no, no, no jakoś tak jest, że bo już zauważyłam, tak, bo mam ba- barometr w domu, no i wiem, że jak jest między właśnie e, tymi e, wskaźnikami, to zawsze mnie boli głowa.
Tak. Tak.
No a ja po tym zadziałało i już więcej tak nie miałam. I zresztą nigdy mi nie przeszło bez tabletki. Nigdy. Choćbym nie wiem co, piła wodę, położyła się spać, czy inne rzeczy, nigdy nie przeszło samo.
A niech pani mi powie, czy te tabletki są drogie?
A
Chyba nie. To, to, to jakieś...
nie, no ale, no ale wie pan, no po, po co się tabletkami truć, tak?
Ale truć, tak.
No jak to zadziała na jedno, to zaszkodzi na drugie, to wie pan, to nie jest obojętne, nie?
Ale to tak. No tak, tak. Tak, tak, tak. No i przeszła pani do innego świata. <laughs>
No przeszedł do innego świata, bo mówię, na przykład na ten pęcherz, no to zawsze furagin, a furagin no to ma dużo skutków ubocznych i raczej nie powinno się tego stosować tak, no mi się chce, tak?
No tak, tak. Trucizna, tak.
Yy, tylko, no a tu po prostu naprawdę to jest aż, no aż nie do pomyślenia, po prostu jakby mi to ktoś opowiedział, to ciężko może to w to uwierzyć, ale no jakbym sama tego nie doświadczyła, no to może by mi było, może bym nie uwierzyła, no ale sama doświadczyłam, więc naprawdę jestem aż sama w szoku, nie?
Tak. Tak, tak. No tak. No tak. No tak. No i nie przejmuje się pani tymi zastrzeżeniami, tymi tam uwagami ogólnymi, które tam są w książce, nie?
Nie. Nie.
Bo pani się dostosowuje, tak, i,
Nie, nie. Dokładnie.
i już. Przynajmniej na ten czas.
Dokładnie.
leczenia. Dobra, dziękujemy bardzo. Proszę pozdrowić męża, a mąż to w ogóle zdrowie cały, cały czas chyba jest.
Mąż tak, co jakiś czas, tylko on ma takie wzloty i upadki. Coś tam go bolało, no to sobie trzymał i mu przeszło i jak powinien kontynuować, to potem już zapominał.
Aha. A, a.
No i to tak, brak konsekwencji. U mnie to nie jest jakieś schorzenie długie, tylko takie krótkotrwałe, a on to ma te tłuszczaki, powinien to stosować.
No tak. No tak. A.
No ale jak widział, że mu się zmniejszają, to potem jakoś zaniechał i tak, no ale mówi, że chyba wróci do tego <laughs> i także.
Oj, na to czekaj. To, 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 to długa sprawa jest, no, ale, ale, ale też zejdą.
No.
Dobra, dziękujemy pani bardzo. Wszystkiego dobrego.
Proszę bardzo, do usłyszenia.
Pozdrawiamy. Dziękujemy. No proszę państwa, to była pani, która się zgłosiła sama, napisała, podała telefon. A ilu z was jest takich? Co? Ilu z was jest takich, którzy wyleczyli się z choroby i, i podali do mnie telefon? A ilu z was jest takich, którzy wpłacili? Proszę państwa, pisząc o tym, czy mówiąc o tym, że czasami jest niebezpieczna metoda, to tu nie chodzi o to, że ktoś zje <laughs> czy napi- jakieś zioło, czy, czy zje, czy połączy metodę z lekami. To nie są wskazania, przeciwwskazania. Nie. Są ważne, bo oczywiście, proszę Państwa, czosnek zjedzony w dużych ilościach spowoduje przy stosowaniu B S M atak serca. Ale to są, muszą być duże ilości. Ktoś, kto się próbuje leczyć czosnkiem, a nie taki czosnek, który się dodaje do potraw, czy inne, inne <laughs> przyprawy. No ale jeżeli pani mi się pyta, czy pietruszka to, to zioło, no ludzie, no. To po, po, poniżej poziomu jakiegokolwiek. Albo czy jak ona weźmie, wypije miętę, to czy nie zaszkodzi dziecku, które leczyła. No, trzeba myśleć, trzeba przede wszystkim trzeba poczytać książkę, bo państwo nie czytacie książki. Nie.
To chodzi o osobę leczoną lub leczącą się, a nie osobę, która stosuje metodę. Proszę Państwa, bardzo proszę wpłacać na fundację, bo mam problemy teraz ze stronami internetowymi, które zostały zniszczone, oczywiście wiadomo przez kogo. I muszę je odbudować. I też potrzebuję rozpowszechniać metodę dalej na cały świat. Muszę budować strony w językach obcych i udostępniać książkę w językach obcych. I proszę w tym pomagać. I książkę, proszę Państwa, zaraz pokażę, nie wiem, czy mam tutaj przy sobie. Hmm. Tak wygląda okładka. I tutaj mamy, proszę Państwa, te wskazania i przeciwwskazania. Jeszcze może dopowiem, że jeżeli ktoś będzie łączył leki z, z metodą B S M, to po pewnym czasie ani leki nie będą działały, ani metoda. Też muszę powiedzieć, proszę Państwa, <coughs> że najgorsze są zioła, ale zioła, które działają leczniczo, które się bierze jako lek. Jeszcze raz powtarzam, a nie jako przyprawę. Zioła w dużych ilościach. To wtedy może być utrata przytomności, wymioty, aż do wyjazdu do szpitala. Ale najważniejsze jest, i to tyle razy powtarzam, tyle razy powtarzam i wy tego w ogóle nie, nie czytacie, nie rozumiecie, nie wiecie, bo do uwag ogólnych wam daleko. Najważniejsze są uwagi ogólne. Bo tam <clears throat> w ciągu lat dodawałem informacje, które są bardzo ważne.
Tu doszło siedem nowych punktów i proszę Państwa, zmieniły się też punkty, dwa punkty bardzo ważne, kiedy nie wolno, a kiedy wolno stosować metodę. Jak jest napisane nie wolno, to nie radzę stosować metody. I tutaj proszę się dobrze temu przyjrzeć. To są najważniejsze zmiany. Jeżeli ktokolwiek powie, jeszcze raz, tutaj, w komentarzach, że ja <coughs> to wszystko robię po to, żeby sprzedawać <coughs> następne książki, to go wykasuję zupełnie. To jest wyjątkowo świństwo, bo to jest moja ciężka praca i doświadczenie ludzi. I to jest moje czterdzieści lat pracy. Jeżeli ktoś będzie mnie obrażał i uważał, że ja jestem tylko dla niego, tak? No bo on żąda, bo on kupił książkę za trzydzieści złotych, tak? A idź sobie do innego <laughs> autora książki albo do lekarza i żądaj coś od niego. To po pierwsze, że się nie dostaniesz, a po drugie będziesz musiał kupę pieniędzy zapłacić. Tutaj proszę wpłacać na fundację, jeżeli ktoś ma jakieś prywatne pytania. Jest mój mail, tak, metoda małpa samoleczenie b s m kropka p l. To na Facebooku zobaczycie na profilu i mój telefon. Ale nie tak, że, że, że ja ci będę y, mówił i tobie wyjaśniał, specjalnie dla ciebie, tak? A ty <laughs> nie zasilisz fundacji. Nie pomożesz i mnie, i innym ludziom. Takich hipokrytów i egoistów tutaj nie będzie. I wszystkich będę kasował. Książkę można kupić w księgarniach Świat Książki i w księgarniach innych, wysyłkowych też. Na przykład Bonito bardzo ładnie wysyła książki. I to już jest dwudziesty drugi rok, ale to nie jest, proszę Państwa, tak, że te wszystkie uwagi ogólne, o których mówiłem, które gwarantują bezpieczeństwo, to teraz znowu zostały dodane. Nie, są dodawane też inne choroby i leczenia, pozycje i również dodawane są kompilacje, żeby przyspieszyć leczenie, to łączenia niektórych, niektórych pozycji. To tyle. To jest tak, to jest, to jest księgarnia Bonito bodajże. To oni bardzo szybko wysyłają, mają swoje punkty wysyłkowe bezpłatne. Ale są też inne księgarnie wysyłkowe, gdzie Państwo znajdziecie książkę. Samoleczenie metodą B S M. dwudziesty drugi rok najlepiej. Poza tym też, też jest tak, że no, proszę Państwa, niestety tutaj się zdarzają też ludzie, którzy są niezrównoważeni psychicznie, mogą mieć chorobę Aspergera i nie można ich, tych ludzi Aspergera, Aspergera, nie można tych ludzi traktować, prawda, poważnie. Także ja będę od tej pory dosyć dużo osób usuwał, a szczególnie tych, te osoby, które będą mówić, że ja dodaję informacje nowe tylko po to, żeby sprzedawać książkę. To jest wyjątkowa bezczelność, wyjątkowe chamstwo i wyjątkowa głupota, bo, bo się nie czyta książki. Jakbyście Państwo czytali książkę, to byście widzieli, ile jest zmian. Proszę się przyjrzeć uwagom ogólnym i proszę wpłacać na fundację, bo ja <clears throat> dużo sił wkładam w to, żebyście Państwo się dowiedzieli o metodzie, czy Państwa znajomi, a wy, a wy macie gdzieś. Oczywiście to nie są wszyscy tutaj na grupie, to jest jakaś enklawa takich osób, bo dużo osób wpłaca. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam wszystkich, którzy wpłacili i wpłacają na fundację.
No jeszcze jeżeli chodzi o y, sprawy społeczne, jakie się pojawiły, to Państwo słyszeli, że mamy mieć nowego generała Służby Zdrowia, czy tak zwanego ministra. Niektórzy się cieszą, ale trzeba na niego uważać, ponieważ on wtedy, kiedy był stopień niżej, lansował teorię, że powinniśmy być zaszczypkowani w osiemdziesięciu procentach. Co przy ustawie, jaką nam proponują tutaj, że będą nas przymuszać do szczepakowania, wydaje się bardzo niebezpieczne. Także <clears throat> trzymajmy sobie ręce na głowie, nie przejmujmy się. Oczywiście nikt na siłę się nie da, na siłę sobie tego zrobić, a część z osób, które to zrobiły, myślę, że sobie pomogły metodą B S M, bo metoda B S M usuwa wszelkie substancje, które są niewłaściwe dla pracy organizmu. To się wyrównuje pole elektromagnetyczne naszego organizmu na skutek trzymania ręki na ośrodku, który zawiaduje chorycznością ciała. Ja myślę, że to wystarczy. Do usłyszenia do następnego razu.